8 listopada. Żywot świętych pięciu braci Polaków, męczenników. Żyli około roku pańskiego tysięcznego. Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski, którego wielkie imię naród nasz we wdzięcznej pamięci przechowuje, sprowadził z Włoch do Polski zakonników reguły świętego Romualda i wystawił im pustelnię wśród niedostępnych lasów, w miejscu, gdzie później miasto Kaźmierz stanęło. Potrzeba było niemało odwagi i zaparcia samego siebie, aby uroczą i bogatą ziemię włoską zamienić na naszą, wówczas jeszcze na pół dziką i barbarzyńską, pokrytą lasami i bagnami, ale gorąca miłość Zbawiciela, jaką pałały serca tych zakonników, łatwo pokonała wszelkie trudności i niebawem dwóch towarzyszów świętego Romualda imieniem Jan i Benedykt przybyło około roku tysięcznego na ziemię polską. Niedługo czekali oni na obfite plony poświęcenia swego. Lud polski ochoczo się garnął na ich nabożeństwa, ich cnoty, niby zdrowe ziarna rzucone na płodną ziemię, przyjęły się łatwo i rozkwitły wśród narodu polskiego. Czterech nawet Polaków, mianowicie Izaak, Mateusz, Krystyn i Barnabasz, zatęskniło do wyższej doskonałości i przyłączyło się do nich. Tak obfitych jednak plonów wkrótce pozazdrościł im nieprzyjaciel dusz ludzkich. Do szczególniejszych wielbicieli ojców Kamedułów należał sam król Bolesław, odwiedzał on ich często, aby nacieszyć się i zbudować świętobliwem ich życiem, a razu jednego odjeżdżając zostawił im bogatą jałmużnę w złocie. Wymawiali się wprawdzie pobożni zakonnicy, że im ślub ubóstwa nie pozwala takiej jałmużny przyjmować, mimo to Bolesław zostawił pieniądze i odjechał. Uradzono tedy wysłać z pomiędzy siebie najmłodszego brata Barnabasza, który by króla przeprosił i pieniądze oddał, ale zaledwie się posłuszny zakonnik w drogę wybrał, następnej już nocy napadli na pustelnię niektórzy ze sług królewskich, żądając od zakonników, aby im złoto wydali. Tłumaczyli się świętobliwi ojcowie, że wszystkie pieniądze na powrót do króla odesłali, ale na próżno, złoczyńcy chciwością złota zaślepieni, przetrząsali wszystkie kąty, a nie mogąc nasycić swej chciwości, pastwili się nieludzko nad zakonnikami i wśród najokropniejszych mąk wszystkich pięciu pozabijali. Teraz dopiero przelękli się szaleńcy swej zbrodni, a chcąc się przynajmniej przed ludzkim sądem ukryć, pozanosili ciała zabitych zakonników każdego do swej celki i pustelnie podpalili. Atoli z dopuszczenia Boga ogień cudownie nie tknął drewnianych i słomą krytych chałupek, tymczasem król, dowiedziawszy się o zbrodni, kazał pojmać złoczyńców i okuć w kajdany. Ciała zabitych męczenników przeniesiono do grobu przygotowanego w katedrze gnieźnieńskiej. Tu mieli zbrodniarze za karę za swe zbrodnie w kajdany okuci, wycierpieć śmierć głodową, ale zaledwie ich tutaj przyprowadzono, opadły im z rąk i nóg kajdany. Widocznie dla zasług i modłów tych świętych męczenników, Bóg dał ich zabójcom szczery żal za grzechy i przebaczył im, a tak uwolnieni od kary, pojednawszy się z Bogiem, na ostrej pokucie życia dokonali.
Nauka moralna. Bóg nieskończenie mądry i dobry stworzył nas z niczego, stworzył na obraz i podobieństwo swoje, z nicości wyprowadził do bytu potęgą swej dobroci i wszechmocy. Duszę i ciało obdarzył tylu łaskami, dał nam serce, abyśmy Go kochali, dał nam życie doczesne, abyśmy Mu służyli i dał nam duszę nieśmiertelną, abyśmy kiedyś używali z Nim szczęścia wiekuistego w niebie. Czuwa On ustawicznie nad nami z większą troskliwością, aniżeli matka czuwa nad swem ukochanym dziecięciem. Nadal ocalił nas od piekła, na któreśmy zasłużyli, oddał życie za nas wśród strasznych cierpień na krzyżu, odpuścił wiele grzechów, poświęca łaską swoją, karmi swem ciałem najświętszym, oddaje Ci się bez podziału. Wszystko, czem jesteśmy, co posiadamy, od Boga otrzymaliśmy, należymy więc do Niego więcej, aniżeli owoc do drzewa, co go wydało, aniżeli niewolnik do Pana, który go wykupił. I dlaczegoż nam to Bóg wszystko udzielił? Dla chwały swojej. Ku chwale mojej stworzyłem go, uformowałem go i uczyniłem go, mówi Pan przez usta proroka. Czyż więc niesłuszna, abyśmy Mu służyli jako Panu, abyśmy Go czcili i kochali jako Ojca? Czyż rozum i serce nie wzywają nas do tego? Jak zaś Pan Bóg za wierność w wypełnianiu obowiązków i zachowaniu ślubów się odwdzięcza, mamy dowód w owych świętych zakonnikach. Za trochę wzgardzonego złota dał im wieczne, nigdy niewyczerpane skarby, za to nędzne życie, wieczność szczęśliwą. Podobna nagroda i nam jest przygotowana, jeśli wierni będziemy obowiązkom naszym, jeśli się nie będziemy przywiązywać zbytecznie do dóbr tego świata, jeśli niedostatki i ubóstwo doczesne, a nawet cierpienia i krzyże codzienne z chrześcijańską cierpliwością i uległością znosić będziemy. Modlitwa. Wszechmocny Boże, spraw miłościwie, abyśmy za przykładem świętych pięciu braci Polaków obowiązki nasze ściśle wypełniając, kiedyś wraz z nimi mogli Ciebie chwalić w niebie. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Kochani, pamiętajcie, że każdego dnia aż do 8 listopada możecie uzyskać odpust zupełny za zmarłego. Nie ma większego prezentu, jaki możecie ofiarować swoim bliskim zmarłym, niż odpust zupełny, dlatego warunki uzyskania takiego odpustu możecie znaleźć w jednym z linków w opisie filmu. Na naszym kanale znajdziecie również naukę na temat uroczystości Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego. Dodatkowo możecie znaleźć wypominki w pięknej formie. W wielu parafiach nabożeństwo nie różni się zbytnio od odmawiania różańca, oczywiście nie jest to nic złego, ale zachęcamy do poznania tej pięknej formy nabożeństwa wypominkowego, jaką znajdziecie na naszym kanale. Dodatkowo warto wiedzieć, że każdy z nas prywatnie może w taki sposób odmawiać modlitwy wypominkowe w domu. Bardzo zachęcamy do korzystania z tych nauk i do uzyskiwania odpustów. Pamiętajcie, że wszystkie nauki, które wam udostępniamy, są za darmo, a dzieje się tak tylko i wyłącznie dlatego, że mamy wśród was hojnych darczyńców. Pamiętajcie o każdym z darczyńców nauk katolickich w swoich codziennych modlitwach. My, drodzy darczyńcy, o was pamiętamy i przypominamy, że raz w miesiącu odprawiona jest za was msza święta.
Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.